Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś pokażę wam, jak w pełni skonfigurować sobie kierownicę, jeśli macie dowolnej marki. Najlepiej, żeby to był Logitech lub Thrustmaster. Ja to pokażę na przykładzie Logitech G29, tak aby można było jeździć wraz z shifterem. Już wam to pokazuję, jak to wygląda. Mamy, moi drodzy, kierownicę shifter działający w pełni sprawny. Mamy grę, mamy kierownicę Logitech G920 oraz dzisiaj pokażę, oraz mamy tam pedały na dole, nie będę tam pokazywał. No i jak to działa? No moi drodzy, wrzucamy sobie na przykład chcemy jedyneczkę, chcemy sobie wrzucić dwójeczkę. Na ekranie, jak widzicie, zmieniają się biegi, to jest 5 biegów, więc tylko piątkę widzi. Wsteczny też oczywiście działa. Jedyneczka. Oj, czekajcie, coś sprzęgłem trzeba. No jest jedyneczka, dwójeczka, dwójeczka, trójeczka. No i tak to działa. Kierownica też, jak widzicie, się skręca. Koła się skręcają. Możemy sobie wrzucić jedynkę i zobaczyć, że to działa. Normalnie jedziemy sobie. Sprzęgło niestety działa zero-jedynkowo. Dziś pokażę wam, jak to wszystko skonfigurować. No, więc zaczynajmy. No jak widzicie teraz mój ekran. Jest na ekranie, moi drodzy, program X360 Controller Emulator, który pobieracie sobie z linku w opisie, instalujecie, nie będę tłumaczył, jak to działa. Myślę, że większość osób powinna ogarnąć, jak to działa. No i moi drodzy, co trzeba zrobić tutaj po pobraniu z linku w opisie tego programu. Moi drodzy, pokażę wam w sumie, jak to pobrać. Wejdziemy sobie Download for All Games, klikamy. No jesteśmy na stronie, która jest w opisie, pobieramy sobie tutaj, otwieramy sobie tutaj to pięknie. Wchodzimy sobie w nasze wyodrębnij wszystko, wyodrębnij i mamy, widzowie, nasz program, który sobie otwieramy. No i normalnie nam się otwiera programik teraz, no i elegancko jest programik, właśnie oto ten. Oj, zamknąłem go. Aha, bo on się zminimalizował, widzowie, żeby nie zjadać nam komputera, on jest tutaj ukryty. Klikamy sobie go i on się nam pokazuje Open Application. No i niech będzie, zamknijmy sobie tutaj wszystko. Wejdźmy na full ekran, to wyłączmy, no i pokażę wam, jak to skonfigurować. Najpierw co robimy, to sobie przypisujemy, możemy sobie dać Enable Map, jedno wykryte urządzenie. Jeśli nam nie wykrywa urządzenia, dajemy sobie, wybieramy sobie Nasze urządzenie i dodajemy je. No i teraz co zrobimy po dodaniu? Klikamy, moi drodzy, sobie tutaj. Ja wam odpalę też kamerkę, moi drodzy. Działa elegancko. I teraz, moi drodzy, jest kierownica. Klikamy sobie na to, klikamy sobie w lewo i teraz ruszamy kierownicą w prawo, w lewo oraz w prawo. No i mamy w zasadzie przypisane, jak widzicie, teraz spojrzycie nawet na ekranie. Jak kręcę kierownicą, przepraszam bardzo, kabel od kamerki, to się też rusza. Rusza się ten elemencik, więc działa nam wszystko. W prawo też, elegancko. Co teraz dalej? Klikamy sobie na przykład teraz biegi chcielibyśmy mieć. Tylko że zrobimy dzisiaj na przykładzie shiftera, więc biegów sobie nie dodajemy. Ale na przykład jeśli chcemy, moi drodzy, dodanie gazu, to klikamy sobie, ja wyłączę wam kamerkę, klikamy sobie tutaj ten element i dajemy po prostu pedał gazu, klikamy. No i elegancko nam się rusza, jak widzicie. Teraz to samo z hamulcem, klikamy sobie hamulec, wciskamy hamulec, no i nam się rusza. Teraz hamulec ręczny sobie dodamy. Dodajmy sobie hamulec ręczny, widzowie. I ja sobie, widzowie, kliknę tą klikamy lewą łopatkę. Znowu wam pokażę na kamerce, jak to wygląda. Ja sobie przypisać chciałbym przycisk, na przykład ten jest do ręcznego. Tutaj klikamy sobie, moi drodzy, ręczny. Włączmy kamerkę. Klikamy, chcemy sobie ręczny, klikamy na ten element. Klikamy na przykład sobie ten przycisk, no i nam się dodaje i po prostu jak klikniemy, to nam pokazuje się normalnie. To samo tutaj robimy z, jeśli chodzi o sprzęgło, klikamy sobie to tu i klikamy pedał sprzęgła. No i jak klikamy ze sprzęgło, to po prostu nam mamy sprzęgło, no mamy sprzęgło. Teraz co dalej? No to na przykład przypiszmy sobie te przyciski, czyli do rozglądania się. Przepraszam, górnym mamy tutaj zmianę skrzyni biegów. Przepraszam, duży błąd. Pewnie wam to wytnę. Zrobimy sobie normalnie tak jak tutaj. Robimy sobie zmianę skrzyni biegów na przykład pod przyciskiem tutaj kamerka zdechła. Nieco sobie przeniosłem kamerkę. Przypiszmy sobie ten przycisk, ten tutaj. Kamerka niestety umiera cały czas. Przepraszam bardzo. Chyba kamerka działa. Oj, zmieniłem. Weźmy sobie General, tutaj kategoria General. Kamerka niestety strasznie laguje, coś się z nią stało. Przepraszam bardzo za to. Musicie wytrzymać to, więc ja ją wyłączę. Musimy sobie kliknąć tam, gdzie tutaj klikamy sobie na przykład przycisk jakiś tam do kierownicy, na przykład dajmy sobie na skrzynię, to dajmy sobie ten. Ja sobie tu wybiorę. Przepraszam, tu mi wchodzi w ustawienia inne.
W każdym razie jesteśmy tutaj. W dół mamy, widzowie, chyba ABS. Tak, tutaj TCS jest w dół, więc dajmy sobie TCS pod przycisk. Jakiś tam sobie wybierzemy, na przykład ja sobie dam tam A przycisk. Więc teraz jak daję A, przepraszam. To jeszcze raz ten. Jeszcze raz to musimy sobie odpisać. I ten przycisk, moi drodzy, na przykład, czekajcie. No więc TCS sobie przypisałem, przepraszam. TCS dajemy sobie na przykład ten przycisk. ABS dam sobie ten przycisk. W lewo sobie dam, tu nic nie ma, widzowie. Więc D-pad left damy sobie empty, przepraszam, jak zrobicie jakiś błąd, dajcie sobie ten. No i teraz nam się, jak klikam, to się nie zmienia. A u góry, widzowie, damy sobie zmianę skrzyni biegów, którą sobie dam na przykład przycisk A. No i teraz mam pięknie działające wszystko, tak jak sobie przypisałem. Jeśli mamy ręczny dodatkowy, taki jak ja, to niestety on nie zadziała. I teraz, widzowie, czas na zmianę biegów. Ja sobie sekwencyjne biegi zrobię pod... Sekwencyjne biegi dam sobie na łopatki, czyli prawa łopatka będzie... Nie. Dam sobie prawą łopatkę. Czekajcie, prawa łopatka niestety gdzie jest też przypisana pod migacze, więc dam sobie domyślny pulpit na chwilę. Na tym. Dobra, jest przycisk ten. Jest przycisk ten. No i tu też mamy zmianę biegów. Tak. A przyciski, widzowie, zaraz będziemy bindować migacze. Niestety nie w tym programie, bo Roblox nie wspiera jakby migaczy. Klikamy sobie teraz, to w zasadzie tyle. Aha, rozglądanie się. Klikamy sobie D-pad lewy, D-pad do góry, D-pad w prawo i D-pad w dół. I tu mamy rozglądanie się, tak jakbyśmy chcieli. I dajemy sobie teraz Save All tutaj w prawym górnym rogu. I przechodzimy do programu od Logitecha albo innego. Przy montażu filmu jeszcze chciałem wspomnieć, że jeśli by wam nie działało, a myślę, że może być problem, to chciałbym wam powiedzieć, że wchodzicie sobie w zakładkę Issues tutaj i jak będą błędy, klikacie i dajecie pobierz, czy jakoś tak, coś tu będzie. Tak, żeby to zadziałało, no bo po prostu ten. Jak wam nie działa, no to musicie też tu włączyć i tu dać enable, tutaj ten.
Ostatnia, i to chyba tyle, jeśli by coś nie działało, dajecie, nie dawajcie auto też, bo coś będzie problem. Jeśli by się coś tam automatycznie stało, dajecie sobie clear i czyści wam się wszystko, możecie sobie przypisać wtedy od nowa. Po wszystkim, jak sobie zrobicie, klikacie save all. I to tyle, więc taka wzmanka podczas montażu. Jeśli nie macie, to wchodzicie sobie w link w opisie. Jeśli wasz program nie wspiera przypisywania dodatkowych klawiszy, że tak powiem, dodatkowo, no, że nie możemy sobie przypisać na przykład migaczy przycisku C pod prawą łopatkę, nie? To musicie użyć programu, który macie w opisie. On się nazywa, moi drodzy, AntiMicro, czy jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie, AntiMicro. I tam sobie przypisujecie. Ja tego dzisiaj wam nie pokażę. Ja mam Logitech g-hub. Mam pulpit Roblox. Ja sobie go nazwałem. Jeśli chcecie dodać właśnie taki pulpit, a musicie to zrobić, to klikamy sobie tutaj, gry i aplikacje, dodaj ten profil, nazwę i macie pulpit. Ja mam tu swój Roblox, do Omsi też mam. Wejdźmy sobie tutaj w kierownicę naszą i majemy sobie czułość na 50, ja sobie dałem, bo nie wiem czemu, ale jakoś inaczej jak mam, to jest źle. No i jest tutaj zakres działania, ja sobie dałem 680 stopni, możecie dać nieco więcej, 710 albo full możecie mieć, ale no będziecie musieli się dużo nakręcić, a w Robloxie trzeba dużo kręcić, więc ja sobie dam 700. Sprężynę centrującą sobie włączamy, dajemy sobie jakieś tam 30, ile tam chcecie, żebyście mieli taką siłę, jaka wam tam odpowiada. Sobie dacie 80, no to będzie ciężej, wiadomo. Ona teraz ciężej chodzi, ta kierownica, a tak jak mam wyłączę, to no, jakoś to działa, nie? I wchodzimy sobie w przypisania i dajemy klawisze. I wpisujemy sobie, zacznijmy od klawiszy C. C sobie dam, widzowie, pod przycisk, tutaj mamy, tu sobie damy to. I tu mam, moi drodzy, X, który sobie wyłącz, użyj domyślnych. Tu zostawiamy, tu A, tu Y, no więc tu X jest X-em. Ja sobie dam C jako prawy migacz, dam sobie na to. Dam sobie Z jako lewy migacz. Przeciągamy po prostu. I Y jako X migacz. Widzowie. O, Y, X jest. Czyli mamy po prostu teraz przypisane klawisze. Jeśli chcemy sobie oddalić, no to klikamy minus i teraz przypisujemy sobie światła, czyli HN, tak samo robimy. I to w zasadzie tyle. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do programu gearro. Jak go zainstalować? Wchodzimy sobie w link w opisie na kanał Miłek, Miłka. Kanał, zostawiacie łapkę w górę, możecie zasubskrybować.
I zejść, moi drodzy, na pobieranie. Wchodzimy sobie w GitHub, otwieramy sobie linka i pobieramy sobie najnowsze gearro, moi drodzy. Nie, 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 nie. Poczekajcie. W programie gearro, moi drodzy, jak go pobrać? Wchodzimy sobie, mamy tu piękny opis, wszystko jest. Klikamy sobie gearro.exe, no i po prostu pobieramy nasz program gearro. Oraz można też to zrobić poprzez serwer Discorda. Pobieramy sobie to, otwieramy po prostu. Nie wiem, czy wy tam widzicie wszystko. Aha. Nie wiem, dlaczego nie widać. Otwórzmy sobie po prostu pobrane. Mamy gearro. Możemy sobie wrzucić na pulpit. Albo możecie go też pobrać poprzez serwer Discord tego oto pana Miłka. Schodzimy sobie na dół, klikamy Discord. Otwieramy stronę, otwórz stronę. I moi drodzy, przejdź do Discorda, klikamy, no i wchodzimy do Discorda. Jesteśmy na Discordzie, przechodzimy sobie, moi drodzy, po zweryfikacji tam jakiejś szybkiej. Przechodzimy sobie, moi drodzy, na dół, na dół, na dół, aż będzie gearro. Pobieramy sobie to, wchodzimy tutaj. Moi drodzy, wchodzimy. Gearro tutaj jest. To chyba było to. A nie, przepraszam, to było to. I pobieramy sobie albo przez GitHuba, tak jak mówiłem, otwieramy po rozpakowaniu, jeśli pobierzemy sobie, tak jak widzieliście wcześniej. To nie wirus, tak, to nie jest wirus. Jak wam pokażę, że to wirus, no to to nie jest wirus. Ja go mam, to nie jest wirus, ale moi drodzy, jak go skonfigurować, bo otworzyliśmy sobie już ten program. Ja go w sumie zamknę i otworzę, moi drodzy, jeszcze raz. Ja sobie go otworzę jeszcze raz. gearro otwiera nam się. No i moi drodzy, jest taki program. I teraz co zrobimy? Wchodzimy sobie, moi drodzy, konfigurację i wchodzimy sobie na samą górę, zjeżdżamy i pobieramy od Bartola, moi drodzy, pobieramy sobie to, ten plik oto i moi drodzy, wchodzimy sobie w ten gearro i klikamy wczytaj. To jest konfiguracja sześciobiegowa. Klikamy sobie wczytaj, klikamy, otwieramy sobie, otwórz, klikamy. On się nazywa Six Gears Manual pcd.exe, nie, tak, kropka, nie, .txt. Moi drodzy, i tak, wczytaliśmy sobie go, tu nam się pokazuje szóstka wtedy, więc dajemy sobie backspace, klikamy sobie na przykład piątkę, jeśli chcemy auto pięciobiegowe, klikamy sobie piątkę i tu zostawiamy domyślne rzeczy.
Panel luzu biegu jałowego. Ja sobie zostawiłem, moi drodzy, tylko kliknąłem sobie, no, jedynkę sobie wyłączyłem. Ona była tu włączona, ja sobie wyłączyłem. Wy sobie to dostosujcie, tutaj nic nie ruszacie. I panel sterowania, moi drodzy, otwieramy sobie i klikamy. Zobaczmy, czy to zadziała. Wybierzmy sobie to, chyba to było to, czyli nasza kierownica. I moi drodzy, ja spróbuję wam kamerkę znowu odpalić, o ile kamerka ożyje. Jeszcze raz wam to pokażę. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka, szósteczka. Szóstka, siódemki sobie nie podpisujecie, jeszcze wsteczny sobie podpisujecie. Jak wam wyskoczy okno, że czy można zrobić automatyczne konfiguracje, to klikacie, że nie, bo często się buguje i ogólnie to tyle. Zamykacie sobie to i możecie sobie, moi drodzy, teraz to, przepraszam, uruchomić, bo ja drugi monitor mam. Uruchom gearro, i otwiera nam się takie okno, możecie sobie przerzucić na drugi monitor, jak macie, wejść do Robloxa, który tu dalej odpalony jest i zobaczyć, czy wszystko zadziała, więc ja po prostu sobie wrzucę wam to takie OK i damy sobie po prostu programik i zobaczmy, czy da się działać. Wrzućmy jedyneczkę, przepraszam, trzeba zresetować to. Wrzucamy sobie klawiszem po prostu 0, 0 bieg. Aha, sprzęgło. Jeszcze raz sprzęgło i wrzucacie, moi drodzy, jedynkę, która nie chce wejść. I jest kilka opcji. Wsteczny wchodzi, jedynka nie wchodzi. Jak coś takiego zrobić, moi drodzy, już wam tłumaczę. No i moi drodzy, problem rozwiązany. Jak macie sobie wsteczny, nie chce wam wejść, to wrzucacie sobie na przykład, macie zbugowane, że wrzucacie bieg i wam nie wchodzi. Nie, nie wchodzi wam. Wchodzicie sobie, wrzucacie sobie tu dwójeczkę, na klawiaturze wrzucacie sobie dwójeczkę po prostu. O. No i macie wtedy działającą skrzynię biegów. Po prostu musicie sprzęgłem uważać, bo w Robloxie sprzęgło się buguje. Wrzucamy sobie jedyneczkę. Moi drodzy, można jechać normalnie. Czekajcie, kamera sobie zmienimy, możemy sobie hamować tak jak trzeba. Ops. Migacze też działają, moi drodzy. Ja mam niestety teraz coś mi się zbugowało z tym force feedbackiem. Już go poprawiam wam. Wrzucamy sobie tutaj. No i siłę sobie zmniejszymy. No i teraz siły nie czujemy. Możemy sobie zmienić kamerę. I moi drodzy, jechać sobie, migacz rzucić i jechać. No i to w poradniku tyle. Sprzęgło tylko uważajcie, bo tu łapie od zera. I to tyle w zasadzie, biegi działają tak jak trzeba. Ops. Tylko. Jak się wam zbuguje, to musicie sobie po prostu wrzucić sprzęgło, jedynkę, dwójka wam chodzi. No buguje się czasami, no niestety.
I to tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli się podobał, subskrybujcie kanał. Macie pytania, piszcie w komentarzach. No i co, subskrybujcie kanał, łapka w górę. Zapraszam na też swojego Discorda. Trzymajcie się. Cześć.